Zobaczcie, jakie tu są warunki. Tych psów tu są dziesiątki, jak nie setki. Chłopak opieka to. Wygląda to masakrycznie. To są korpusy psie. Mnie się robi niedobrze, jak na to patrzę.
To odgłosy z tych megafonów. Mnie się to kojarzy jak z jakimś postapokaliptycznym miastem. Zostaliście ostatnimi ludźmi na ziemi. Zaczyna się akcja ewakuacja.
Cześć. Witamy Was z Wietnamu, z Hai Phong.
Jest strasznie zimno.
Słoneczko jeszcze nie wzeszło, jest piąta trzydzieści rano, a my gnamy na dwa targi. Sami nie wiem, czego mam się spodziewać. Zabieramy Was ze sobą i zobaczymy.
Sprawdzimy to dla was.
Jesteśmy chyba chwilkę za wcześnie, bo rynek się dopiero rozkłada. Ale co, no idziemy się przejść i zobaczymy, co jest czynne.
Może są tu jakieś perełki.
Dział warzywny. Państwo obierają warzywka i szykują się na przyjęcie klientów. Dzień dobry. W ciągu dnia jest tutaj normalnie ulica, jeżdżą auta, skutery i tak dalej, ale w tej chwili mniej więcej do godziny dziewiątej odbywa się tutaj targ, także jest to strefa wyłączona z ruchu. To znaczy jeżdżą jakieś pojedyncze skutery, głównie...
Ale to pewnie dostawcze takie.
No dokładnie. Ale ruchu jako takiego tutaj nie ma w tej chwili.
Jesteśmy chyba jako jedyni tutaj z pierwszych klientów. Jeszcze nawet lokalsi tu nie przyjechali. Jedyni lokalsi to sprzedawcy. Więc chyba naprawdę jeszcze to nie jest czynne, bo nikt z tutejszych jeszcze tu nie dotarł.
Zobaczcie, jaki pan ma tutaj motorek dostawczy, paka i taki sprzęcior. Kurczę, z którego to jest roku? Dobrze wygląda dzik. Praca w re. Tutaj państwo oprawiają mięsko, a po drugiej stronie panie szykują rybki. Co do tych rybek to bym miał wątpliwości, bo jeżeli oglądaliście wcześniejszy odcinek i panów wędkarzy nad rzeką, no to kurczę, tak średnio. Główna podstawa diety wietnamskiej. Dostawa jaj. Dzień dobry. Ale pan ma zaopatrzenie. Trąbią na nas. Cały motorek pełen jaj. I wyładunek.
Świeże kalmary. Jeżeli ktoś lubi owoce morza, my niespecjalnie lubimy, ale jeżeli ktoś lubi, to miałby tutaj dobrą wyżerkę. Kurczę, ile pani tego tutaj mają. Trzymają to w lodzie. Popatrzcie. A część oprawiona, wyczyszczona już w koszyczku. I czeka na klienta. Panie handlary.
Thế nào phải nói tiếng Anh, nói vài câu với.
I...
Hello.
Hello!
Không được quay.
<laughs> I różne rodzaje przysmaków.
Sao rồi sáng người ta đến nó quay là mất tiền đấy.
Jakie wielkie krewety. I konkurencja po drugiej stronie.
Nó thích cái gì nó quay ấy chơi.
Ale te pani mają już troszkę inny asortyment. Kraby, jakieś małe rybki, trochę większe i większe i jeszcze większe. Słoneczko już wzeszło, rynki rynkami, ale musicie wiedzieć, że tutaj bardzo popularne jest w Wietnamie, że ludzie ćwiczą rano, biegają. A to jest takie stoisko, w którym ćwiczący ludzie mogą się posilić. I to wszystko jest za darmo. Ktoś sobie biegnie, przystaje na chwilkę, bierze owocka. Proszę. I może się posilić. Dziękuję bardzo. Hello. Hello. I przed joggingiem rozciąganko to podstawa. Wszyscy w tym mieście są mega sympatyczni, mega życzliwi. Zaczepiają, machają. A kto nie może bardziej aktywnie ćwiczyć, to chociaż się gibie. Kocia, czekaj, może my byśmy się troszkę poruszali, co?
My i bieganie, tak?
No.
Tak to widzisz. My i bieganie.
Nie, ja tego nie widzę, ale tak, tak rzuciłem luźną propozycję.
Jedyny sport, jaki możemy uprawiać, to chyba jazda na rowerze.
O, z tym rowerem to tak nie przesadzał.
Był czas rowerowy.
A, tak króciutko.
No ale był, jeździliśmy prawie codziennie. A potem umarło. Przyszła zima i umarło. Ale z bieganiem nigdy nie było mi po drodze.
Oj, mi, mnie też.
Nienawidziłam biegać nawet w podstawówce na sześćset metrów, czy tam w gimnazjum, czy w liceum. To jakaś masakra. Zawsze maszerowałam. Mogę robić gimnastyki, jakieś piłki, ale bieganie Jedyne bieganie to jeszcze na sześćdziesiąt metrów jestem w stanie znieść, bo to szybko i po bóla to sześćset to jakaś kurna mordęga.
Nie?
Nienawidziłam. I nienawidzę do tej pory.
Ja też nie. Ja też nie. To jesteśmy w jednym teamie.
Ale tutaj jakieś sportowe miasto. Przed chwilą było pusto na ulicach, a teraz wszyscy biegają, jeżdżą, ruszają się, kołyszą, tańczą. Bioderka, muzyczka, biegi, truchty, spacery. Sportowe miasto.
Kupiliśmy sobie po takim owocku,
Thank you.
czyli w sumie dwa. I dwa takie owocki, czyli kilogram, bo one tyle ważą, kosztują dwadzieścia tysięcy.
Thank you. <laughs>
Czyli dwa osiemdziesiąt, tak?
Tak, za sztukę. To chyba nie tak źle.
Nie, dwa osiemdziesiąt za, za, no, za kilogram.
Kilogram. A no to tanio.
No. I nie szło nam to obieranie. Pani zobaczyła, że sobie nie radzimy. Wzięła od nas. Ma swój wielki nóż i nam obierze. I takie będziemy mieć pożywne śniadanko. To jak pani obiera, to od razu drugiego poprosimy. Chociaż, czyli w cenie mamy jeszcze serwis obierania.
Serwis obierania.
Zobaczymy, czy dobra. Spróbuj, kociaczek.
Już tylko wiesz, że muszę te białe części.
Słucham?
Ja muszę te białe części. Masz.
No, nie no, dziabnij ty.
No masz ty do buzi. Thank you.
Dziękujemy.
Weź, bo mi to płynie po rękach, a ja się wścieknę, jak będę miała takie uklejone ręce.
No. No, leci, ale soczysty, co? Ale ci leci, mysza. No jak?
Dobra, ale myłam zęby. I takie jest, wiecie, jak to po myciu zębów. Po...
Pomarańcza z pastą?
Mhm. Dużo pestek. Pewnie jest słodko, ale na razie czuję pastę do zębów.
Kocurkowi się łapki kleją. Ale tutaj pomocna pani nam pomoże. O.
Thank you.
I widzisz? Łapki umyte.
Morning. Nienawidzę uczucia klejących rąk. To jest po prostu dla mnie nie do zniesienia. Nie do zniesienia. Muszę od razu umyć ręce. Ja jestem z tych, że jak coś gotuję i na przykład obiorę pomidora, znaczy pokroję pomidora, to muszę umyć ręce, zanim na przykład pokroję ogórka i potem myję ręce, zanim pokroję cebulę. Nie jestem w stanie pokroić wszystkiego naraz, bo nie. Muszę po każdym umyć ręce. Znaczy nie myję, tak opłukać je po prostu. Tak mam. Ale widziałam na TikToku, że niektórzy też tak mają, więc jest nas większość. Tak mam. Wy też tak pewnie macie. Niektórzy z was.
Mrocznie wygląda ta koza, co? Koza w całości.
Ja pierdzielę. Mogłabyś w horrorze grać. A tu sam łeb.
Tinh thần chung sức, đồng lòng chính là nền tảng tạo sự đồng thuận xã hội, phát huy vai trò chủ thể của nhân dân trong sự nghiệp phát triển, tự tin vào kỷ nguyên vươn mình của dân tộc. Tăng cường nhấn mạnh yêu cầu phát huy mô hình tăng trưởng, phát triển khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số và phát triển con người Việt Nam toàn diện.
To odgłosy z tych megafonów kojarzą mi się, oni pewnie robią jakieś przywitanie dla mieszkańców, może podają jakieś newsy
Chủ đề Đại hội đại biểu toàn quốc lần
Informacje.
dnia, ale mnie się to kojarzy jak z jakimś postapokaliptycznym miastem.
thứ mười bốn của Đảng là sự kết tinh trí tuệ, bản lĩnh và khát vọng phát triển của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta, là kim chỉ nam định hướng tư tưởng và hành động, tạo nền tảng chính trị, tinh thần vững chắc để đưa
Zostaliście ostatnimi ludźmi na ziemi, zaczyna się akcja ewakuacja.
No,
đất nước ta bước vào
Tak to brzmi.
taki to ma charakter, nie?
kỷ nguyên vươn mình của dân tộc Việt Nam.
I tak nagle się to pojawia, o.
Albo taki Squid Game może.
Squid Game, no. Walczycie teraz na własny rachunek. Czas start. Ale to jest głośne. Jezu.
Kocurek, chyba żeśmy się oddalili od tego rynku. Jakoś tak zaczęliśmy łazić, tak w kółko, bez celu.
Też troszkę za jedzeniem. I tak nas poprowadziło jakoś dziwnie.
I ku... Tak, straciliśmy orientację w terenie, kociak. Musimy się odnaleźć.
To się odnajdźmy, idźmy, nie wiem, za zapachami, których jeszcze nie ma.
W jednej uliczce pełno ludzi, a w drugiej, kurczę, pusto jak na pustyni, kocur.
Pusto jak na pustyni.
No, pusto. Nikogo nie ma, kociaczek, nikogo nie ma.
Ojeju. Trochę mi się już spać chce.
Już? Szybko.
No szybko. Jakoś mnie dopadło. Po, dopadła mnie ta pobudka wczesna.
Chyba zaczyna się jakiś targ. Taki pchlitarg, bym powiedział. Mydło i powidło. Tutaj jakieś stare obudowy do telefonów. Różne niezidentyfikowane rzeczy. A pani tutaj ma hurt suszarek do włosów. Jakieś roboty kuchenne. Jakieś używane ciuszki. Używane buty. O, panu coś się spodobało. Chyba na jakąś imprezkę się szykuje. Taki elegancki bucik. No, chyba jednak nie. A na targu sklep zoologiczny. Matko. Cześć, słodziaku. Cię zamknęli? Zobaczcie, jakie tu są warunki. Tych psów tu są dziesiątki, jak nie setki.
Bidoku, jak się trzęsie bidny. No aż mi się serce kraje. Gdy zobaczcie, że tutaj są psy rasowe. One są zaniedbane, ale są rasowe. A obok psów ten jaki wystraszony, Matko Boska. Obok psów koty. I też nie byle jakie. Koty i obok kury. Nie trząś się tak, bidoku mój. Tu jakie są słodziaki. Szczeniaczki. Jezus, one się wszystkie trzęsą. I są mega zaniedbane. Wyglądają jak... No źle wyglądają. Tu jakie serduszko. I, i tutaj też szczeniaczki. Ale śmierdzi tutaj strasznie. Coś widać, że chłop sprząta, ale smrodu to na pewno nie zabija.
Chodź tutaj.
Kocurek się zaprzyjaźnia.
Chodź tutaj. Chodź tutaj.
Ten chce się bawić.
No ten jest malutki. To jest dzidziuś. To jest dzidziuś.
Kociaczek, kociaczek, ale te dwa na dole też chcą się z tobą przywitać chyba.
No chodź. No chodź. Serce pęka.
Słucham?
Serce pęka. No co?
No pęka.
No co?
Jejku. Bidok. Na zmianę do ciebie przychodzą. O, już dwa ryjki.
No co? No co? No co, Bitku?
Zabrałbym was, no zabrałbym was wszystkie, no. Najchętniej.
No co, Bidusiu? Co, Bidusiu? Te małe pieski w takich strasznych warunkach są przetrzymywane. Smród był okropny. One siedziały we własnych odchodach, w kupie, bez żadnego podkładu kocyka na tych kratach, w której im te małe łapki prze, prze, przepadały po prostu. Ale z tego, co się dowiedzieliśmy, to są to psy, te małe oczywiście, sprzedawane jako Ozdoba dla domu, dla ludzi. On, taki mały piesek tutaj oznacza też status, dlatego te wszystkie pieski są rasowe, pomeraniany, pinczery, chihuahy, e, pudle. Muszę krzyczeć, bo jak to na rynku jest strasznie głośno. Były też tam koty, ale też rasowe, więc obstawiam, że również były sprzedawane do celów domowych. No i były kury. No kury raczej nikt do domu nie będzie ich udomawiać, więc kurka po prostu idzie na kurczaczka.
Albo na jajeczka, później na do jedzonka.
Albo na jajeczka i na kurczaczka. No. Myślę, że skończy jako kurczaczek.
W rosole.
Kurczak w rosole. Przykry widok jest dlatego, że nieważne, czy idzie zwierzę do rzeźni, czy nie do rzeźni, to jest traktowane bardzo tak przedmiotowo, jak towar. Bo te zwierzęta nie miały żadnych warunków. One były po prostu wystawionym towarem na metalowej blasze, tylko tyle, że zamkniętej, żeby nie uciekły.
Pamiętacie jeszcze wieżę? Zobaczcie. I taki radiomagnetofon. Kiedyś były takie kasprzaki, pamiętam, i wilgi. A sklepik obok? Antyki. Stare zegary. Jakieś wazy. Ozdobna żaba na szczęście. Rynek kwitnie. Ruch jak w Rzymie. Ciężko się chodzi między tymi skuterami. A tu jeszcze się auto wpieprzyło. Na dokładkę.
Przeżyliśmy już coś takiego w Indiach.
Czego, czego trąbisz? Mogłeś sobie jechać gdzie indziej, a nie po ludziach.
Jak nas tutaj nie rozjadą na tej drodze, to będzie dobrze. No najbardziej się boję o swoje stopy. To jest niebezpieczne. Czy nie dostanę po paluszkach?
No byłoby słabo.
Byłoby.
Trzeba mieć oczy dookoła głowy.
I krótkie stopy.
To raczej nie ja. Ty masz krótkie, ja mam...
Ty masz platfusa.
Platfusa to jeszcze w rozmiarze czterdzieści cztery.
Przesada. Przesada.
Ale co, przesada moje stopy?
Tak, platfus w rozmiarze czterdzieści cztery. Nie bój się.
Jakieś słodziaki, nie?
Mhm. No cześć! No cześć! Boją się. Ale jakie ładne.
I rybki akwariowe. Ale te jakie kolorowe. Ja pierdzielę. Ale kolorowanka. Tu ile ich jest? Jedna na drugiej. Dupa przy dupie. Się przyssał. Glonojad. Kolejne stoisko z używanymi butami. Pan tutaj czyści, żeby towar był jak nówka. Hello. A tutaj znany widok. Znane marki w dobrych cenach. Tylko tutaj nikt się nie certoli w nazwy podobne. Po prostu walą chamskie podróby. Bez żadnego zażenowania. Nie ma miękkiej gry. Wchodzimy w jakąś aleję roślinną. Jak ktoś ma ogród, to sobie może kupić kwiaty wszelkiej maści i drzewka. Drzewka pomarańczowe w doniczkach można sobie kupić, a później wyrośnie. Tutaj pani dokonała zakupu. Rowerek, klatka i trzy kotki kupione. Pani już po zakupach. O, i tym kurkom to nie wróżę długiego życia. Tu będzie rosł szybciej niż myślą. Słuchajcie, wbijamy się do restauracji, która serwuje psinę. Dla nas jest to niepojęte, ale tutaj takie restauracje funkcjonują. Tu jest menu. Oczywiście psina jest podawana z, z warzywami. Pani już tutaj szykuje się na klientów, bo dopiero otwierają. Wbijemy się do kuchni, może nam się uda i coś zobaczymy. O kurczę. Zobaczcie. Tu są psie łapki. Normalnie psie łapki. Chłopak opieka to. Wygląda to masakrycznie. Ja nie jestem tego w stanie zrozumieć. U nich jest to część kultury, część tradycji. Natomiast no ja nie ogarniam.
Zobaczcie, chłopak sieka psinę. Widać jeszcze ogony. To są korpusy psie. Mnie się robi niedobrze, jak na to patrzę. No ale co? Skoro pokazujemy wam wszystko, no to pokazujemy. A tutaj jest robiona mielonka z psa. Taka półprzemysłowa maszynka do mielenia mięsa. Jakieś liście do przyprawienia. I o, pasztet się robi. Zobaczcie, tutaj w garze gotują się, o ja pierdzielę, tu ogon. Tutaj, tutaj drugi ogon. Tu się gotują całe kawałki psów. No, czyli musi być zapotrzebowanie, skoro codziennie gotują taki wielki, dam rękę swoją dla porównania, jaki to jest duży gar. Masakra. Wychodzi mi stąd, bo robi mi się niedobrze. Nie oceniam, ale, no ale trochę nie mogę być obojętny, bo no dla nas to jest niepojęte. Kolejna restauracja z psim mięsem. Jak zobaczycie coś takiego, taki napis, no to wiedzcie, czego możecie się spodziewać. Ta już czynna. Mięso już przygotowane. Serio, ciężko mi się o tym mówi, jakoś zachowując neutralność, bo, bo średnio ją potrafię zachować. Tu są psie łapy. To są psie nogi. Pani przygotowuje tutaj posiłek. I to już jest gotowe danie. A tutaj... O, a tutaj zobaczcie, jakiś gulasz z psa. Jeszcze jedna wskazówka, jak się nie chcecie naciąć, to uważajcie właśnie na takie, takie brązowe mięso. Bo tego typu brązowe mięso to z dużą dozą prawdopodobieństwa będzie właśnie psina. A tu jest kabanos z psa. To małe to jest kabanos. Dobra, idę stąd, bo nie mogę na to patrzeć, serio.
Kilka słów na temat tego, co zobaczyliście przed chwilą. To taka niestety psina jest pozyskiwana albo pozyskiwana jest z kradzieży, albo odkupywana od gospodarstw, którzy po prostu im się oszczeni pies i, i je sprzedają. Ewentualnie prowadzone są hodowle takich psów i sprzedawane są do rzeźni. Pieski oni jedzą pewnie od dawna, więc nie ma co tego, więc nie można tego krytykować.
No, to jest ich stara tradycja, więc no nie będziemy tego hejtować. Znaczy można, ale my nie będziemy tego robić, nie, nie czujemy się jak gdyby dokładnie.
Upoważnieni do tego.
To, że nam się to nie podoba i mamy o tym swoje zdanie, to jest jedno, ale no, ktoś by mógł powiedzieć, że to samo mogliby w Indiach powiedzieć o jedzeniu krów, no.
No tak, no to jest ten sam, ten, to samo.
No ale jednak my mamy ten kontekst kulturowy, uważamy pieski za przyjaciół i, i nam z tego względu to się po prostu nie mieści w głowie.
No ale takie są, takie jest też podróżowanie, że doznajemy różnych kultur i różnych y, tradycji kulturowych. Jeśli chodzi o rząd, to rząd stara się z tym delikatnie walczyć i przemawiać do tych ludzi, żeby może tego jednak nie robili i może ich tak delikatnie nie wiem, oświecać.
No są prowadzone różnego rodzaju kampanie wizerunkowe, które mają temu przeciwdziałać, ale nie mogą tego zabronić tak stricte, dlatego że jak widzieliście, to to nie jest żaden, żaden, żadna działalność nielegalna, to są normalne knajpy z, w centrum z banerami, menu jest jasno wystawione, tu nikt niczego nie ukrywa.
Restauracje w centrum. Do tego ta restauracja, która była ogrywana, ma cztery i sześć gwiazdek na Google'ach i, i bardzo dużo pozytywnych opinii, zdjęcia, wszystko. Ludzie chwalą sobie właśnie bardzo dobre wietnamskie jedzenie w tej knajpie, więc nie mogą tego zabronić. Mogą starać się to nowe pokolenie już nastawiać, ale czy tak się stanie, czy się nie stanie?
No pewnie tak się stanie, no. I żeby była jasność, większość Wietnamczyków nie je tej psiny, natomiast no, jest jeszcze spora część, która to robi.
Z takimi mieszanymi odczuciami zostawiamy Was. Kończymy ten odcinek. Pamiętajcie, że zawsze jest o dziewiętnastej, o łapce w góru, w góru, w górę, o subskrypcji.
Napiszcie w komentarzu w ogóle, co o tym wszystkim sądzicie. I w ogóle będzie nam miło, jak nas będziecie komentować.
I co? Buziaczki, do zobaczenia. Pa!
Pa!